Chwilę.
A ja mam imprezę.
Dobra, weźcie, dawajcie, bo ja myślałem, że już będziemy zaczynać, to sobie wszedłem do pułapki.
No chwila.
Cześć.
Siema!
Pomóc ci jakoś?
A mogę jakoś wyjść stąd?
Nie.
No.
Ale jestem po prostu miła.
Latarka w dupę.
To możesz pomóc. Nie. Proszę nie rób tego.
Aha, zamknęłam się.
Dobra, skończyłam swoje dzieło.
Dawaj Karoli H D. Jedyny sposób, jaki możesz mi najbardziej pomóc, to kliknąć gotowy. Tym przyciski ci jest jakże super.
Nieprawda.
Ja chciałam wejść, to Tatiana przyszła i...
No nastaw dupę i... ale nie, bardziej w prawo. Widzisz? Patrz.
A. Dupa.
No Karoli, daj. Gotowość.
No poczekaj, ja cię wsadzę na krzesełko. Ale nie ruszaj się. Ty tak w tył spróbuj iść. W tył, nie w przód.
Ue!
O.
Ja żem od razu cię wybombił, wziąłem tylko za tą szafkę i cię tak wybombiłem. Dobra.
No to no macie, no. Ale Tigera nie ma.
Teraz
To nie daje.
Że to wszyscy jestem, patrzyłem to też. Wiesz, że można w, w Genshinie wziąć sobie coś takiego i zaznaczyć priorytetowy artefakt, jaki chce się dostać?
Co? Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie wiem, czy to jest prawda.
No to w Genshina chodzi.
Ale że co?
Że
No, tylko wiesz, no.
Jak?
artefakty w zdobywaniu.
Ale nie wiem, czy to jest prawda, to może być fake.
Czemu jest na miniaturce dziewięć tysięcy primogemów?
Nie wiem.
Po meczu zobaczę.
Jezu, deszcz pada w pół.
No. Biorę to, biorę to i to.
Ciemniejszą
To jest ten
A, to jest ten zdałniony,
mieliśmy.
dom?
ten zdałniony dom, dobra.
Kość jest w salonie. Miednica.
No, nic,
Znowu urodziła?
No czekaj, weź mi, weź mi to pokaż.
No. Teraz urodził, Karolina, urodził.
A.
Ty, to były mroźne?
A ktoś zapalił korki?
Gdzie ty miałaś mroź?
Zapaliłem.
A, Korkin garaż. Ej, słyszałam coś jakby.
Mamy jakiś przeklęty item?
No szukamy. Co za dźwięk?
Jest. Czyli ty mówisz, Tiger, że jest, jest, że można zrobić coś takiego, coś takiego, że możesz sobie ustawić, jaki chcesz mieć przeklęty item.
Ej, słyszałam jakby drzwi.
Tak, ale nie wiem, czy to prawda.
Halo, drzwi słyszałam, a chyba...
Na górze, albo na górze, albo na dole.
Góra, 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 góra. Szybko, bo fingerprinty mogą być.
No biegnę.
Góra, lewo.
Idę.
Szybko! Tu szafka, szafka, tutaj szafka. No i skończyło się. Drzwi otworzył.
Ale, ale odciski są.
Przed tobą. Nie tutaj.
Ale szyszmen. Czekaj, weź mi przyświeć, ja zrobię zdjęcie. Czy już zrobiliście?
Zrobiłem już.
Tu trój, czwórka.
Faktycznie czwórka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie świeci mi latarką, tylko orby patrzę.
Pozytywka. Mogę jej użyć, jak chcecie.
No nie, pojebało cię.
Boisz się?
Na tym korytarzu jest, jest dwa stopnie.
Pojebało cię. Używaj pozytywki przeze mnie.
Na tym korytarzu, na całej długości.
O nie.
Ale, naj, ale najmniej jest przy schodach.
Dobra, bierzemy rzeczy i idziemy.
Czemu tu masz tak mało psychiki?
To.
Trochę tak.
Jestem niewinny.
Czy był Ghost Event, patrzyłeś się na ducha?
On chuchnął tylko.
Ale teraz muszę się pokazać, bo fantom jest taki, że jak się patrzy, to mu psychę zabiera.
Wiem, ale nie, nie pokazał się, po prostu chuchnął, bo byłem obok niego wtedy.
No, chuchnął. Wtedy przy tej szafie.
Are you here? How old are you?
Are you here?
Are you here? Are you here?
Sam musisz gadać pewnie. I zgaś światło do gadania, bo ci nie odpowie.
How old are you? Are you here? Jezus, nie, on może odpowiedzieć przy wszystkich, przy wszystkich, chodźcie tu.
No jestem.
A skąd wiesz, jak to nie, jest, nie jesteśmy pewni?
Are you here? How old are you?
I zgaście światło do Spirit Boxa, bo wam nie odpowie.
How old are you? How old are you? Wodę puścił. Are you here? How old are you? Są mroźne. E, zmienił pokój. Are you here?
Otworzył szafkę.
How old are you? How old are you? How old are you? What do you want? Are you angry? Are you angry? Are you angry? What do you want? What do you want? What do you want? What do you want? What do you want?
No gadaj sama, nie z kimś. Nie jesteśmy pewni, czy gada ze wszystkimi.
On nie gada z nikim.
Nie jesteśmy pewni. To jest profesjonal.
What do you want? How old are you? Kanawiec na chwilę.
Czekaj.
Są mroźne, to były mroźne.
Są mroźne?
Tak. How old are you? Are you here? Give us a sign.
Orby są, widzę orby. Może to być Hantu albo Mimik.
A, dobra. E, nie ma Spirit Boxa, to jest Hantu.
No to sól i psychika.
Sól już tam rozsypałem, a nie wiem, wiadomo, co psychiką.
Ale to co jest?
Hantu. Albo ty chujowo gadałeś na Spirit
Bo?
Albo może być mimik.
Boxie. Ale Tiger gadał. Ale może chujowo gadał.
Nie, wykrywałem dziadostwo.
Przeszedł przez sól, idziemy psychikę robić. Pierwsze pilsy w łapę.
Moja pozytywka. Gdzie ona jest?
To skąd wiecie, że to jest Hantu, bo? Odciski mroźne i co jeszcze?
Bo orby były. Orby, odciski i mroźne.
Ej, wy jesteście w domu?
Tak.
Tak, idziemy. Chodź schować na dół, nie na górę.
Ale on chodzi tutaj po, po tym korytarzu, bo...
No ale robimy psychikę tylko.
No właśnie. Chodź do garażu, bo chcę użyć pozytywki.
To czekaj.
Idę.
Szafki są, ja idę do szafki. Proszę nie przy szafce mi używać pozytywki.
Jak to się szło do garażu? Spra- Sprawdzę, jaki jest M F.
Nie ma I M F-ki, bo nie będzie już dowodów.
A w sumie faktycznie. Dobra, nevermind.
I gaś latarkę.
Okej. Czemu przerwała się pozytywka, skoro było wszystko dobrze, ej?
Nie wiem, ale pojebała kogoś tą latarką.
Może się skończyła.
Nie, nie, ona się przerwała, bo zrobił atak.
Jak było wszystko dobrze, to jak, ja, na jakiej zasadzie działa pozytywka?
E... Ona się nie powinna przerwać, nie wiem czemu się przerwała, o to chodzi.
Może byliśmy za blisko, bo on tu przyszedł?
Nie, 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 nie. Jego tu nie było właśnie, on był cały czas na górze.
Byliśmy pod nim. Może tak zaliczyło.
Tak, ale... Ale to było, nie powinno też yy, zakłócić jego co nie ogólnie, co?
Ale ta gra jest zbugowana.
Dobra, po, powtórzcie jeszcze raz dowody.
Może dlatego, że byliśmy pod nim, to, za-, to nie zadziałało.
Odciski mroźne orby.
Mamy Hantu.
Ale do, po, ale do połowy praktycznie szło, szło, szło. I przy końcówce już je.
Ale może podszedł tak, że byliśmy pod nim centralnie i dlatego zaliczyło, że przerwano.
A, a, o to ci chodzi. No nie zrobi...
No tak.
A, zrobiliśmy, dobra.
Pytaj się, czy wszyscy zaznaczyli, a nie tak odjeżdżasz.
Dlatego ja chcę spróbować tego waszego trika jakiegoś dziwacznego. Że wy tak sobie wypadacie.
No patrz, stoisz tak na ukosie, ledwo co możesz wcisnąć, i ale nie przy samym guziku, tak jak Tiger.
A oni znowu zaczynają.
I naciskasz i shiftujesz S D.
No nie odjedziemy tak.
No próbujcie, próbujcie. I co, nie, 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 da, nie da rady?
A!
<laughs>
Ale nie jesteś przy samym guziorze, tylko tak na ukos jakby ustań.
To się patrzysz?
Won.
<laughs> Zmuś mnie.
Odejdź precz.
Siła nieczysta.
Ale nie możecie w różnym czasie, bo nie klikniecie tego wyjścia. Musicie w tym samym.
No to chłopaki, na trzy, cztery. Dobra? Trzy, cztery i ry.
Tak.
Dobra.
Ładnie się słuchać starszej koleżanki. Dobra, odjeżdżamy. A i dzieci, dzieci.
No nie rób się na chama.
No e, zepsułaś! Nie byłem przygotowany.
Ja nic nie klikałam.
There is one impostor among us.
A ja sobie tu postoję.
Nie powiedziałem przez nią.
Ale ja jestem w wanie.
Nie jesteś maniec jego.
Nie jesteś. Idź do komputera.
<laughs> Jak do komputera?
Do komputera sio.
O, widzę Tigera wnętrze. Wow!
No nie. Dobra, idę, żeby mnie zamordował. Idę tam.
<laughs>
Do wana.
No przecież miałeś iść.
Sio.
Ale się zawróciłem po latarkę.
Już kurwa.
Jedziemy.
Ja pierniczę.
Ej, no jedziemy już, ej!
No czekajcie.
Dzieciarnia!
Tatiana, ja nie!
Padłam.
Bo Tatiana umie. A wy nie.
Ja nawet nie chciałem próbować, znaczy się próbowałem w początku, ale ja nie znam się na tych technikach tajnych. Więc proszę mnie nie obwiniać, bo mi będzie smutno.
Dobrze, no to niech ci będzie smutno.
Aha, dziękuję.
Proszę.